Śmiało można powiedzieć, że łowisko Milejewo pozytywnie zaskoczyło. Widziałeś to? Ale akcja! Dobra, odpalił się. Co tu się dzieje? Ale sztuka! Zobacz, Michał, jak on pracuje. Powiem wam, że to jest nie na żarty, nie? To teraz już wiesz, nie na spacer z rybą, tylko trzeba ją z wody wyciągać. Nie, już, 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 już. A tu jedzie, no i pięknie. Jesiot!
Kolejny mój! Jest.
O, no jest kawał maszyny. Olek właśnie sobie wyciągnął 7-kilowego karpia. Pięknie. Słuchajcie, no to trzeba coś postanowić. My was wyzywamy na pojedynek. Teraz sobie założymy. W związku z tym, że ten karpik był taki ładny i wziął na białego robaczka, to zakładamy jeszcze raz robaczka, nie Olo? O, coś tam pika. Czas nam leci.
A też mamy dać tak samo? Że ten też?
Tak, tak też robiłem. Że daliśmy troszeczkę, no czekaj, poczekaj synku. Najpierw zrobimy tak. Najpierw położymy tego, teraz przysyp troszkę zanętą.
A, powiem.
Z wierzchu dajemy metod miksa ciemnego. Tak, dobra, wystarczy już. I teraz dajemy pelet. Może być taki.
Ja.
O, i taki ciemny pelecik i to tak wygląda, jest ładnie przyprawione. Elegancko. No dzisiaj mamy już połowione, nie Olek?
11.
11 ryb, a z tą pierwszą to będzie 12?
No.
Super połów mamy dzisiaj.
Ja najwięcej złowiłem.
Super połów mamy dzisiaj. Bardzo mnie to cieszy, Oluś. Dobra, to co, zarzucamy, nie?
Ale zobaczcie, jak ona chyba już nie żyje.
Patrzcie, co tu się wydarzyło. Marta złowiła właśnie płotkę, tylko za brzuszek.
Ojej, żyje, ale ciekawe, czy przetrwa.
Żyję. Bo
Pokażcie, pokażcie tego płociaczka.
przetrwa.
O,
Ja chcę
Nie ma przebitego.
O nie.
tak wygląda płociaczek. Marta, ryba jest ryba, macie punkt.
Dobra, to sztuka.
No tak, sztuka to sztuka.
Przeżyłem.
To ile mamy? Olek, 11 do ilu, tak?
Do 6.
11 do 6. No dobrze.
Siedzi.
<laughs> Siedzi, jest.
Jest.
Brawo, Olo.
Siedzi, ale ciężko idzie.
No dobrze. O, ale to będzie duża ryba. Gdzie jest duży podbierak? Jen. Duża ryba, duży podbierak.
Co? Czujesz, że będzie większa? O, ho, ho. Coś pomóc? Hamulec przestawić? Coś nie idzie?
Nie. Dobrze idzie.
Dobrze idzie?
Tak. Puściła. Poszła.
Wyczepiła się, no. Tak bywa, Oluś. Nic się nie dzieje. Wiemy, że tak bywa.
Haczykiem.
Nie, jest. Oszust jest. Zobacz.
Nie, to nie oszust.
A co to było?
Orzech tygrysi. Ten mały.
Tak bywa, Oluś.
Ale jeszcze raz na niego rzucę.
Nie, no dobrze, to daj pudełeczka, zarzucimy, ok?
To jest ten orzech, ten mini tygrys. Gdzie ty znikł?
No dobra, to rzucimy jeszcze raz. Coś tutaj się zadziało.
A zaraz będę u ciebie. Zależy, że gdzieś tu? Tu.
Oluś, ale daj zanętę, dobra? Podasz, poproszę.
Jest tak. Biały, zanęta.
Okej.
I klapeczka, aby psy nie wyjadły.
I klapeczkę, żeby psy nie wyjadły. No dobrze.
Ale był.
No był, ja...
Duży.
Oluś, ja mam nagrane, jak ciężko pracowałeś.
Ale to mi pierwsza ryba się zerwała. Gdy ktoś o tym.
No wiesz, synku, to nie pierwsza i nie ostatnia. Jeszcze wiele ryb przed tobą.
No tak, ja może ciągnę jakieś klikanie.
Olek spięła ci się?
Nie, no zerwała się na orzech tygrysi, taki mini, mini.
Olek siedzisz królem łowiska moim zdaniem.
Zerwała się, więc nadal 11, ale tak to mam 12.
Olek ma wszystko policzone.
No.
Chyba się zerwała.
Przywaliło i co? I nic?
No nic.
Pewnie chwyciło wiesz kuleczkę i...
Albo obcierka. No i nic. No i tak bywa.
Uważaj, Oluś, to jest szczytówka.
Hej, mały. Cześć. Cześć, psiaku. Cześć, cześć, cześć.
On małymi ząbkami mało gryzie.
Małymi ząbkami to mało gryzie. No dobrze mówisz, Olo. Cześć.
Patrz, gryzie mnie.
Tak się tu chłopacy... No bo to są szczeniaczki, to one się... Im tylko zabawa w głowie, nie? Im tylko zabawa w głowie, takie psiaki. Co tu zrobisz, co? Ty tak... Tata dwie naraz.
No tak, tak też było.
No dobra, dobra, tata się z tym zajmie, tylko tata akurat zmienia baterię w kamerze i potrzebuje ją zamocować. Spokojnie, Oluś, tam nic nie ma, tutaj sobie radź. No, o, jest, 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 jest. Szybko, szybko. Mamy taki piękny, duży podbierak. Oluś, na drugiej wędce chyba też coś będziesz miał, ale najpierw zajmijmy się tym karpikiem, bo potrzebujemy punktów, żeby wygrać zawody. Brawo! Otwórz kabłąk. Tak. Wtedy się żyłka luzuje i łatwo jest przenosić wędkę. O! No i proszę, Oluś złowi pięknego karpia. Kolejnego, ale dzisiaj jest łowny dzień. Czekaj, karpiku. Ale karpiku, my naprawdę chcemy ciebie wypuścić, ale musisz dać nam szansę. Musisz dać nam szansę po prostu, żeby ciebie wypuścić. Przecież my ciebie już za chwilkę puścimy.
<laughs> Ale spoko.
No skoczył, bo on się tutaj, o. Zaraz go wyczepimy i wypuścimy, no. Już, karpiczku, już, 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 już. Już go mamy odhaczonego. Proszę, taka piękna rybka. Oluś, gratuluję następnego pięknego karpia. Dobrze, to ty sprawdź. Olek już następną wędkę sprawdza.
Nie, nie siedzi.
A ja wypuszczam tego karpia do wody. My musimy sobie sprawić taki duży podbierak, bo on ułatwia sprawę, jeżeli chodzi o wypuszczanie rybek.
Nic nie.
Nic nie ma? No to mamy dwie wędki do zarzucenia w takim razie. Ale ja myślę, że teraz jak zrobimy sobie małą przerwę na kiełbaskę, to nie będzie źle. Czy zarzucamy najpierw, Olek? Żeby się łowiło, co?
No ja będę nadal łowił, bo ja przecież nie chcę kiełbasy.
No dobra, to ty jedz bułeczkę, to tata zarzuci, ok?
O.
Ile mamy punktów? No, kto pamięta?
Widzisz? 12. Ale tak to mam 13.
12. No, dwa, ale 12 od czasu rozpoczęcia zawodów. No to pięknie.
6 na 12.
No, brawo. Coś tu widzieliśmy, przygięło.
Siedzi.
No i przerwali jedzenie. Oluś. O, Oluś Zuch już idzie z podbierakiem. To jest Zuch chłopak.
Ale ty pilnuj moje wędki.
Dobrze. No dobrze, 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 dobrze. Zobaczymy.
Może kiedyś.
Dawaj, dawaj, Michał. Marta tutaj karmi psiaki. Cześć, psiaki. Cześć. Cześć, głodomory. Cześć.
Bułkę zjedz, nie wpadła.
A Michał coś tutaj ma na haku. No ciekawe. Jak czujesz?
Myślę, że tak.
Ja też bym powiedział, bo tak to one częściej biorą. Bardzo często.
Oj,
Oj, nie będzie punktu. Aj, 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 aj.
Jaj, jaj.
A co zrobić?
I pij herbatkę. Moi drodzy, to co? Mamy godzinę 15:53. Dochodzi 16. W zasadzie to dzień wędkarski za nami. Śmiało można powiedzieć, że łowisko Milejewo pozytywnie zaskoczyło. Jak na pierwszą wizytę obrodziło całkiem rybami. Oluś, mamy złowionych ile? 13? 13 ryb. Michał z Martą też mają złowione chyba 6. Proszę bardzo. Także ciekawie, ciekawie jest. Pogoda się troszeczkę klaruje. Słońce jest niżej, więc przestaje w końcu tak wiać mocno. Jeszcze troszkę potrafi nawet delikatnie przygrzać po pleckach. Ale fajnie. No generalnie muszę przyznać, że łowiska na Warmii, czy Królewo, czy Dwa Stawy, czy tutaj Milejewo, no fajnie, fajnie. Kurczę, widać, że są dobre miejsca, tak żeby pojechać, odpocząć z dala od zgiełku, sobie troszkę odpocząć. Śmiało można jechać na pewniaczka. Ryby są, ładne są ryby. No i najważniejsze, że biorą. Biorą, biorą, biorą. Tak. Jak ty się nazywasz? Ciapek czy nie Ciapek? Chodź tutaj jeden z drugim. Cześć. Jak wy się nazywacie? Co?
Marta go nazwała Burek,
Burek? Ty jesteś Burek? Halo, Burek. Co wy tutaj wyprawiacie? O, jeszcze jeden do kompletu.
a tego nazwała Rudek.
Burek i Rudek. A mama jak się nazywa?
Nie, tam jeszcze był jeden mały.
Mama, piękny piesiek. Cześć.
Był jeszcze jeden mały taki, to nie pamiętam.
Piękny pies. O. Marta je trochę podkarmi. No, proszę.
Nie, gdzieś się zgubił.
To wam się trafiło teraz.
Mały wszystko zjadł.
No, teraz masz towarzyszy. Coś pika? <laughs> Ale spida dałeś, Olek, jak ty ładnie przyspieszyłeś. A? Ale ładnie przyspieszyłeś. No i tak, ładnie tu jest, generalnie. Może coś więcej o łowisku. Właściciel mówił, że jest tu 7 hektarów lustra wody. Więc miejsca tak naprawdę mnóstwo. Dla wędkarzy jest dostępna ta strona jedna, także można posyłać zestawy ile wlezie. A Michał mówi, że druga strona jest dla spinningistów przeznaczona.
Także w zasadzie fajnie, bo jedni drugim nie przeszkadzają, każdy sobie pójdzie połowi. Kurczę, no widać, że jest miejscówek. Są i tam krzaczki w wodzie, i drzewka, jakieś nawisy, i jest wysepka tutaj przed nami. Staramy się tam troszkę pod nią rzucać. No trzeba przyznać, że jest ładnie. Fajnie, bo tak, można podjechać samochodem pod łowisko w zasadzie. Można się rozpakować. Jest blisko, jest przyjemnie, jest w miarę równo. Naprawdę. Jest elegancko. Nie ma co narzekać. Rybki są piękne. Pogoda jest, jeszcze to październikowe łowienie. No zobaczymy, do kiedy uda nam się pojeździć. Ile będzie można, tyle będziemy wrzucać materiały z naszych wypraw, z naszych przygód. Zmienimy prawdopodobnie dzień, w którym będziemy wrzucać filmy. Do tej pory była to niedziela, natomiast no z racji tego, że jest rok szkolny i staramy się w sobotę pojechać na ryby, a później obróbka filmu i tak dalej, no, zajmuje dużo czasu i ciężko jest to po prostu spiąć. Teraz, uwaga, trzymaj mocno, Jacek. Leci. Nieźle. Całkiem nieźle to poszło, powiem szczerze. Widziałeś to? Ale akcja! Co to była za akcja? <laughs> Dobrze! Oluś, postaraj się tak nie szarpać do góry, tylko zwijać i ściągać, tak? Do góry, wędeczka teraz do góry trochę, albo na bok. I jak będziesz ją cofał, to zwijasz wtedy, ok? O, wyjeżdża! To jest jakaś sztuka. Gdzie jest podbierak? Ajajajajajajaj, Olo, ale ty się dzisiaj naszalejesz z tymi rybami. No, dawaj. I co? Jak myślisz, duży czy nie duży? Duży, no to świetnie. Ale się siłujesz. Dobrze, powolutku. O, już coś się pokazuje. O, odjazd, odjazd. Spokojnie, niech on odjedzie sobie. No, to kołowrotek, hamulec masz tak ustawiony, żeby ona mogła odjechać, bo masz cienki przypon, wiesz? Olek ma tutaj przypon 0,2, haczyk dziesiąteczkę, więc tutaj nie ma co się wysilać, tylko dać rybie odjechać i niech popracuje troszkę. Dobra, Oluś, czekaj, czekaj. O!
No Olo, nie zwijaj, tylko do góry teraz. I do takiego podbieraka to ja rozumiem, że można ryby łapać. Ty, ale ile on waży? Oluś, kabłąk otwórz. On niby taki nieduży, ale jakiś taki ciężkawy, powiem wam. No. Niby nieduży, ale ciężkawy. Cześć, karpiszku. Chodź. Odhaczymy cię. Poczekaj, wezmę szczypczyki, będzie łatwiej. Gdzieś tutaj były szczypczyki. O. Czasami po prostu lepiej sobie pomóc szczypczykami. O. No i proszę, Oluś złowił takiego pięknego karpika. Oluś, Olo, twoja ryba. Piękny, nie? Dobra, wypuszczamy go. Wypuszczamy teraz karpiczka z podbieraczka. Ja widzę, że podbierak już mi się podoba. I chyba będziemy szukać jakiegoś większego, bo to jest fajne narzędzie. Cyk, myk, pyk. I rybka sobie odpływa. Pięknie. No Olo, rekordy to ty dzisiaj bijesz, co? To która to pańska ryba dzisiaj? Chyba 13, co? Ja cię kręcę. Oluś dzisiaj rozwala system po prostu. Olek rozwala system dzisiaj. I to wzięło na co? Na pomarańczowe Haribo. Pomarańczowe Haribo właśnie. Zarzucone dosłownie 5-7 minut temu. I już mamy rybkę. Olek po prostu łowi na pomarańczowe Haribo. Tak? No i proszę. Olo, ty dzisiaj rozwalasz system po prostu. Kosisz ryby wszystkie z jeziora. No, ten też idzie. Ja tak słyszę, że ten kołowrotek oddaje troszkę. O, a pies poszedł nam wyjeść coś. Cześć, psiaku. Co ty tam szukasz? Co znalazłeś? Gdzie ty tam sobie zajadasz, tak? Cześć. Co ty tam zajadasz? Oho, teraz Michał ma branie. Coś się zaczyna dziać. Wieczór się powoli zbliża. Poubierali się w kaptury, rękawiczki, bo zimno, ale ryba chodzi. A Olkowi ciepło, bo Olek targa ryby co chwilę.
No, dawaj, synuś. Jak będzie potrzebna pomoc, to wołaj.
Za trzy.
Nie, Oluś, bo żadna wędka się nie odzywa, wiesz więcej. O, pociągnął?
Tak.
No. Dobrze, fajna sztuka będzie. Olek po prostu z wyjazdu na wyjazd. Już dzisiaj nikogo do wędki nie dopuszcza. Po prostu sam holuje wszystkie ryby. Już mówi, nie, tata, ja chcę sam. I proszę, walczy dzielnie z każdą rybą.
Zbliża się.
No dobrze, dobrze. Tata ją podbierze. O, jest piękny karpik. Proszę bardzo. I mamy ten fajny podbierak. No, zaraz, zaraz, zaraz. No spokojnie, podwiń troszkę, Oluś. Podwiń i wędka do góry teraz. No i pięknie. Teraz otwieramy kabłąk, Oluś. Okej. No i zobacz, kolejny twój piękny karpik na liście. Ale panie karpiu, panie karpiu. Ej, czekaj, panie karpiu, pan jeszcze nie ucieka. Musimy pana wyhaczyć. Zaraz pana wypuścimy. Panie karpiku. Ej, panie karpiu, panie karpiu. Panie karpiu, pan tutaj wraca. O! Oluś, kolejny twój piękny karp. Proszę bardzo. 60 centymetrów jak nic. I lecimy z nim do wody. Hop. Do widzenia, panie karpiu. Ale superancko. Akcja za akcją dzisiaj. Oluś, gratuluję następnego karpia. Akcja za akcją, co?
To co? Po raz kolejny Haribo? Skoro zostało na haczyku? No dobra, to rzucamy. Poczekaj, bo coś tutaj jest zaplątane, bo żyłka jest luźna. Spróbujmy to rozplątać, ok?
Nie, patrz.
Nie, nie, nie. Stop, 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 stop.
Ale patrz, dobrze.
Tu jest dobrze? Aha, no dobra, to jak jest w porządku. Tu jest pętla zrobiona na szpuli. Tu się zrobiła pętla na szpuli, czyli był jakiś luz. Poprawimy to, dobra? No to sobie radźcie, chłopacy. Olo, słyszysz? Michał mówi, że chyba się zestawy splątały.
No tam.
No to spokojnie, to popuść Michałowi, niech Michał zwija. O, Michał złowił jesiotra. No i proszę. Cześć, jesiotr. O, no tak. Czekaj, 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 spokojnie. No właśnie, bo on przepłynął akurat pod zestawem.
Tak, ja widziałem.
No i dobra, to my sobie zarzucimy, a wy musicie go wyhaczyć. Tylko potrzebne wam są szczypczyki. I już, to co? Ile macie tych punktów teraz? 7? Pokaż tego jesioterka.
Ale już myślałem, że nie uda mi się wyjąć.
Proszę bardzo, piękna rybka, ale elegancko. No i wraca do wody. Olo, idziemy rzucać na Roxy, dobra?